We're talking legend. Won't back down until our hands are to the heavens. Hero, we're talking legend.
Witam Was serdecznie, z tej strony Woderion, zapraszam do kolejnego materiału na kanale, <laughs> czyli omówienie kolejnego odcinka Stargirl, tym odcinek 10. The Killer, czyli dowiemy się, kim jest zabójcą. No i to na pewno <laughs> ten odcinek zakończy się what the fuck, więc no zapraszam. Początek odcinka rozpoczyna nam rozmowa tej dwójki, którzy są no, sportsmenów, gdzie tutaj chcą się zemścić za to, co Ice Mani, można tak powiedzieć, Ice Family zrobiła w poprzednim odcinku dla naszych bohaterów, mówiąc, że no oni są teraz jednym z nich, no a skoro oni tutaj ich jakby skrzywdzili, no to muszą za to zapłacić. Ale tutaj uwaga, niespodzianka, nie przemocą, jakoś inaczej, no nie do końca wiedzą jak, ale no jakoś chcą się im W następnej scenie widzimy no, dwójka bohaterów. W poprzednim, pamiętam, w ostatniej scenie odcinka zostali przez potwora, tytułowego potwora zaatakowani, gdzie tutaj no teraz próbują się no dostać do domu, tutaj chcą zadzwonić, no ale tutaj no wtedy ich ten Thunderbolt wyczarowuje tą starą telefoniczną budkę, gdzie trzeba 10 centów wrzucić, co no ich wcale nie uratuje, no bo no nie mają 10 centów. Widzimy w następnych scenach, jak Courtney rozmawia ze swoimi rodzicami, no i ten koleś, nie? Rozmawia ze swoimi rodzicami, gdzie no Ice Cold mówił mu, że no tutaj wie, co musi się teraz stać. No tutaj wiadomo, będzie kolejna konfrontacja z dobrymi bohaterami, ale tym razem pewnie sportsmeni pomogą. Albo ktoś inny, może będzie jakiś crossover, kto wie, może ktoś, kto wcześniej walczył z Ice Coldem, tak? Mówię tutaj o Flashu, <laughs> bardzo fajnie by to było, jakby ktoś pojawił i pomógł, nie? W końcu jakiś crossover, bo aktorka Stargirl, która gra Stargirl, no chce mieć jakiś crossover. No, najprawdopodobniej będą tu Tytani, ale fajnie by było, jakby no Flash się pojawił, skoro on już się kończy też serial Flash, ostatni będzie sezon, więc no fajnie to jakby miał takie małe cameo, gdzie no w ostatniej chwili może coś tam pomoże. Następnie widzimy taką scenę, czyli no to, co mówiłem, naprawdę tutaj w poprzednim odcinku otarł się o śmierć Hour Man, no to widzimy, co się właściwie stało mu, kurczę, naprawdę. Wszystko przez odmrożenie takie, nie? To powinno być odmrożenie jakby. Ale wydaje mi się, że jest już są skutki uboczne tego nakładania tej klepsydry, które no Zwiększają jego umiejętności nie tylko do godziny, do całej doby. No tutaj no to jest tak, że no tutaj jego sercem jest coś nie tak, więc no może się wykończyć przez to, no ale on sam mówi, że czuje się lepiej niż kiedykolwiek, no co jest, no nie jest wcale dziwne, zważywszy na to, że jesteś superbohaterem przez cały czas, a nie przez godzinę. I wszyscy próbują oczywiście go przekonać, że to no, nie jest dobry pomysł, tak dalej cały czas mieć używaną tą klepsydrę, no a tutaj no on jak nie chce słuchać i wychodzi, a widzimy w kolejnej scenie Dogana i Starmana, który jeżdżał, no naprawdę fajnym <laughs> samochodem, kurczę, podoba mi się kabriolet ten. Przyjeżdżają do domu Ice Sokols, no po to, żeby myślał, że tam Mike siedzi, więc no chcą go uratować. Dochodzi naprawdę do fajnej rozmowy z tym dziadkiem Ice Coldem, gdzie no tutaj no on pokazuje, że nie jest wcale taki zły. Tutaj właśnie w filmach <laughs> zawsze jest tak odwrotnie, że to kobieta pokazuje, że nie jest zła, że tutaj zaraz wróci jej mąż, to uciekajcie. A tutaj jest właśnie odwrotnie, że tutaj moja żona wróci i no bo zaraz jak ona was tutaj zobaczy, to będzie musiał użyć swojego no staffu. Starman. No ale jego żona wcale tutaj nie zamierza go odwiedzić. No bo tutaj ona ruszyła do domu Stargirl, tak można tak to nazwać. A i tutaj no rozmawia z matką Stargirl, gdzie tutaj no nie za dobrze tutaj się wypowiada, mówi, że tutaj już jej rodzina, no że rodzina Stargirl tutaj za dużo się wtrącała. No i następnie mówi, że <laughs> no jej syn mógł to wszystko ocalić. No i to wiemy, że no gdzieś w poprzednim odcinku, gdyby nie Courtney, no by tutaj by raczej on zabił Hourmana. No ale widzimy, że tutaj no kto tutaj ratuje z opresji, jest no jak najbardziej, ona już tutaj jest bohaterką, a nie złoczyńcą, jak w pierwszym sezonie. No i co ciekawe, po tym wydarzeniu, no ona tutaj ucieka, więc no tutaj wygrali przynajmniej tą batalię. Ale raczej ona wróci, ona tak nie da za wygraną. No i widzimy w następnym scenie, do naszych bohaterów wracamy, gdzie tutaj zostają oni złapani <laughs> przez Cindy, co jest no dosyć ciekawe, więc no tutaj można powiedzieć, że się uratowali. No i okazuje się, że ona wie o tym <laughs> gorylu, ona chce nawet go schwytać, ta pułapka była na tego goryla, więc no tutaj no, nasi bohaterowie no zbyt dużo się nie dowiedzieli, oprócz tego, co ona by sama wiedziała. No i po tych wszystkich wydarzeniach tutaj ktoś będzie się uczył <laughs> strzelania z kuszy, jak sami tutaj widzicie na poniższym screenie, no musi ona się Uczyć jakby broni, czy ona będzie teraz tu Sports Junior? Kto wie, fajnie by było, nie? Na pewno ciekawie. Oczywiście dla niej tutaj nie idzie jak najbardziej, no ale tutaj, jak to sama powiedziała, sportsman, no praktyka czyni mistrza. No i widzimy tutaj spotkanie i konfrontację między Stargirl a Cameronem, a raczej między Corty i Cameronem, gdzie no Cameron tutaj bardzo naciska, pytając się, kto właściwie <laughs> zabił jego ojca. Tutaj oczywiście Stargirl no na początku nie chce tego mówić, ale no pod koniec tej rozmowy mówi, że to ona zrobiła. Co oczywiście nie jest prawdą. Bo było właściwie tak, tutaj. Tak. To co go zabiło. <laughs> Więc tak.
Does this mean I get to be in the JSA?
Czyli no tutaj jej brat jakby nie było ją zabił Ice Colda. No i no już wiecie, skąd mam do miniaturek <laughs> ten what the fuck właśnie z tej sceny. Właśnie no tutaj go zabijała, to jest kurczę najlepszy tutaj. No to mogą być moje tapety właśnie, <laughs> jeśli ten chyba mówić. Strasznie fajnie to wygląda, te kolorki. Wow. Po prostu wow. Gdy tylko to mówi, no oczywiście <laughs> Cameron nie chce widzieć, no bo no wiadomo. Teraz ją pewnie znienawidzi, no ale cóż, no ona chciała tylko swojego brata tutaj w taki sposób obronić. No oczywiście tutaj Stargirl odeszła, rozstała się, no ale to jest, tak jak mówię, ratowała swojego brata, no i tak robią bohaterowie. A tutaj, co tutaj widzimy na tej scenie, no tutaj ta dwójka <laughs> rusza odwiedzić Ice Coldów, czyli no tutaj no masę, kurczę, mają gości w tym odcinku, naprawdę, to muszą być naprawdę zaszczyceni. No i tutaj oczywiście, no, sportsmeni mówią, że im wybaczyli, no oczywiście ta wybucha. Oczywiście to babcia, jak no babcia Camerona, że <laughs> nigdy. Oczywiście Mike wraca do domu. <laughs> Kurczę, ale to nie jest tak do końca przyjaźnie w tym domu. Sam tutaj Pat mówi, że to jest najcięższa rzecz, jaką tutaj JSA się mierzyli. No, w kolejnej scenie dowiadujemy się, kim ten jest Gory. Jest to Dolores, który tutaj, czyli naukowiec, który przeniósł się swoją świadomość właśnie do tego potwora. Gdzie tutaj, no, widzimy, że tutaj to był kiedyś człowiek, no i raczej to on jest tym mordercą, to <laughs> raczej, no, to się wyjaśniło teraz. A po spotkaniu z sportsmanami Icicles <laughs> widzimy w domu właśnie Icicles taką scenę, gdzie tutaj mówi, że tęskni za A za synem swoim, co tutaj no na pewno dali do myślenia swoją tutaj przemową, że to zemsta nie jest niczego warta, ale czy to da coś? No nie wiem, no zobaczymy jeszcze. Pamiętajmy, że do końca sezonu nie zostało wiele czasu, a ten sezon jest ostatni, więc no cóż, raczej to tak się zakończy, bo no, nie widzę innego wyjścia. To byliby dobrymi wrogami na następny sezon, ale na ten już raczej, no raczej nie. No i Stargirl tutaj też ma swoją przemowę, że jeśli tutaj chcą zabić tego potwora, jeśli jest on tak potężny jak no Pat mówi, no to potrzebuje pomocy wszystkich, łącznie z McCallanami, czyli no Iciclesami, nie? No i to by było naprawdę interesujący finał i godny finał całego serialu, moim zdaniem, więc no zobaczymy, jak to pójdzie dalej. A w ostatniej scenie odcinka widzimy dumnych sportsmenów, których go zabija morderca, który okazuje się nim, to jest właśnie Ice Cold, ten oryginalny z pierwszego sezonu. To on był tym mordercą, na to wychodzi. Wow. No i właśnie kończy nam odcinek scena, gdzie no Ice Cold ich tutaj zamraża obu. No i tutaj niszczy, no <laughs> umarli razem. Jak sam Ice Cold powiedział, przynajmniej umrzecie razem. Więc to dosyć smutna scena. Ale kurczę, czyżby to był no, ten przeciwnik sezonu, no to wychodzi. To co w takim razie o tym profesorze? Była rozmowa, czy on to będzie jakaś z nim konfrontacja też? No na pewno nie mogę się doczekać następnego odcinka. Tam już wam zapraszam. To będzie to było na tyle. No i cóż, zapraszam do kolejnych odcinków, bo naprawdę to się wszystko tak rozwikłało. No tutaj no mamy odpowiedzi na niektóre pytania, ale no jeszcze więcej pytań tutaj przychodzi. Jak on tutaj przetrwał, nie? Czy może, wiecie, jak on się rozwalił w tym pierwszym sezonie, to może do ścieków wpadł i regenerował się? Czy ma regenerację jak Starman? No, bo chyba to na to wyglądało. Aczkolwiek jeśli ma regenerację jak Starman, to by to szybciej by się wylizał. Co oznacza, że no, ma dosyć słabszą regenerację, może nie jest takim dawnym sobą, no bo gdyby był dawnym sobą, no by na pewno wyszedł i tam do rodziny dołączył, a tutaj się ukrywa w kanałach, no czyli no nie jest taki silny, jak pewnie wszyscy myślimy. Aczkolwiek dowiemy się tego w następnym odcinku, w następnych odcinkach, w finale sezonu. To dzisiaj z wami żegnam. To był odcinek Frenemies. Kolejny będzie 17 listopada, co oznacza, że no, na pewno go 17 listopada nie zobaczymy, no bo będą Tytani pewnie w poniedziałek on wyjdzie, zdążę mówić tak na poniedziałek, to jest fajny odcinek, piątek, poniedziałek, to jest taki mój, taki będzie. No czasami no to się spóźni odcinek, jak ten, wychodzi pewnie we wtorek, jak to oglądacie.
No i cóż, moi drodzy, to było na tyle. Jeśli chodzi o ten odcinek, już mówiłem, naprawdę, kurczę, rozwala łeb. Mówiłem, że to będzie what the fuck, the killer to na pewno. Z tego co wiem, jeszcze 5 odcinków będzie, więc no zobaczymy, jak to się rozwikła. To jeszcze może dużo się podziać. To było na tyle. Trzymajcie się.